Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Around the Clock at the Bikini Bottom. No i ostatnio przeszliśmy sobie już te wszystkie domki Squidwarda, Patricka i SpongeBoba i odblokowały się nam kolejne dwa poziomy. No i tak jak dróżka idzie, to sobie pójdziemy najpierw do Tentacle Acres i później do Bark and Mart. Także lecimy. Jestem cie... O nie. Intense. Po raz kolejny. <laughs> Eee. No dobra, no Intense to Intense, lecimy. Zobaczymy sobie Tentacles Acres. Kiedy SpongeBob i Pan Krab poszli na zakupy. Co? A, po majonez oni poszli, dobra. Dobra, czyli gramy jako Skalmar i poszliśmy do Krusty Kraba przynieść jakieś rzeczy. Później do marketu musimy je przynieść chyba, czy coś takiego. No dobra, zobaczymy. Co takiego musimy przynieść. <laughs> I co tutaj będzie naszym wrogiem. Okej.
Okej.
Hej, Skalmar, czy jesteś pewien, że pan Krab będzie tam... nie będzie miał problemu używać, używając swojego majonezu? Ach, będę szczery, skoro mnie przez dwadzieścia minut męczyłeś. Nie.
O.
Dlaczego, więc dlaczego tutaj jesteśmy? SpongeBob powiedział, że yy, nie lubisz Tentacle Acres. Ach, nigdy tego nie powiedziałem. Po prostu upewniamy się, że wszystkie klony zniknęły. A tak jak widzę, to miejsce jest największą, największym siedliskiem ich. Musimy się zakraść, yy, nalać trochę majonezu w te rury i możemy opuścić to miejsce. Okej, czyli wiemy już, co mamy robić. Pójdziesz pierwszy, Patrick. Ja... <laughs> A, wierzę w ciebie. O, dobrze. Ale najpierw zamówmy trochę... Co? Skóry od tych gości tam? Jakie skóry? <laughs> Sekunda. Będę prowadził. O nie. O nie, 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 nie. Się zaczyna już. No, siema. <laughs> Nie no, ten Patrick. O, siema. <laughs> Jak on, on jeszcze się przybliża, to jest przepiękne, nie? Siema. Dobra, co mamy zrobić? Tutaj coś? O, jest. Coś tu jest. No, dawaj. O nie, będziemy musieli... Co się stało? A, przenieśliśmy. Dobra, no to gitara. Tylko że ja nie mogę... O, jest. Patrick, cieciu. Chodź tutaj. Gnoju. Czemu? Będziesz szedł ze mną? Nie. Kurde. Oj, Patrick, Patrick. <laughs> Dobra, reach the entrance of Tentacle and find the way. Dobra, mamy się zakraść. O nie.
Mamy się zakraść do wejścia. Jezus Maria, co to jest? Nie, to to będą takie jumpscary? O Jezu, jeszcze ten Patrick mnie straszy. Co ja mam zrobić? Boję się. Patrick. Uważaj. Nie mogę wskoczyć tutaj. Wiesz co? Ja może tyłem przejdę. Tu też nie mogę przejść. O nie! On biegnie tutaj! Coś tu biegnie! Nie! Nie, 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 nie. Nara! Coś nas goni. Dobra. Udało nam się przejść. Kurde, ale to by był jumpscare, coś czuję, nie? O! Interakcja. Mamy znaleźć... Dobra. A, czasami będziemy potrzebować pomocy kamyszka. <laughs> Okej. I jak będziemy mieli ten kamyszek, możemy rzucić i coś tam zrobić. No dobra. A, i ludzie z tymi, z latarkami będą naprawdę ciężcy, żeby w ogóle... Żeby od nich uciec, ale jest bardzo mała szansa na to. Czyli musimy uważać na ludzi z latarkami. Okej. Dobra, tu mamy sobie tą, ten kamyszek. Na razie muzyczka nie jest w ogóle straszna. To jest fajne. O Jezu. Ale boję się tych w ziemi, tych takich meduz. Z jumpscare'a mi walną zaraz. Oj, Patrick, Patrick. Dobra, co my tu mamy? Dobra, rzućmy sobie. Nie wiem, czy to na tych w ziemi działa w sumie. To jest ten problem, że ja nie wiem, jak działają jeszcze te meduzy w ziemi. O kurde. A, dobra, o to chodziło. Mieliśmy rozwalić wazę. I teraz tu szybko. Lajcik. Nie, to jest na razie fajny poziom, fajny. Taki niestraszny. Chociaż pewnie jak zginiemy, to będzie strasznie. Dobra, kamyszek. Dobra, jak mamy go zaprowadzić? O kurde.
Tam. Dobra, szybko. Kamyszek. Mam nadzieję, że on tam będzie stał, a nie wróci się zaraz. Tam. Oj. Nie ma nas. Dobra, zobaczymy, jak często on się zmienia. Patrzy się na nas. Dobra. O! Nara, pajacu. Jezus Maria, ten Patrick! Się wystraszyłem, kurde go. Dobra, niech się jeszcze raz na nas spojrzy. I idziemy do kolejnych krzaczków. Dobra. Oj, Patrick, Patrick, ty pajacu. Dobra. O kurde, no to może być... Kurde, nie trafiłem kamieniem. I się zastanawiam, jak ten ma przejść. A dobra, on przejdzie. Okej. <laughs> Nie, jest dobre, dobre. Skradamy się fajnie. Tu co jest? Patrick, czemu? Dlaczego ty tu stoisz? <laughs> Powiedz mi. <laughs> Byś pomógł mi. <laughs> Nie się stoisz, się patrzysz. On jest przepiękny, naprawdę. O! Mogę to zrzucić? Nie, nie mogę tego zrzucić. Dobra, to gdzie ja mam iść? Uważać na ziemię. Rzućmy tak. Jest jakiś robak tam idzie.
Nothing to report.
Uuu! Nie! Nie! Giniemy, nie? Jezu! Dobra, czyli to są psy. <laughs> A, czyli oni będą rzucać na nas psy. Jeśli... Dobra, dobra. Jest git, jest git. Proszę, żeby to nie było od początku. Ty, przeszliśmy kolejny checkpoint. Uciekając. No i łatwiutko. Nie. Dlaczego? Dobra. Jakim cudem?
Ty, ale ja ledwo się wychyliłem i on mi walnął. Trochę dziwne. I jeszcze w ogóle zostali zaalarmowani wszyscy. To jest dziwne. A dobra, a zamiast tego mogę rzucić...
Desist.
Fajnie. Nie no, kurde. <laughs> Biedny Patrick tam w piernicz dostaje przeze mnie. Proszę, nie odwracaj się teraz w tą moją stronę. Uuu! Blisko było. O Jezu, się wystraszyłem. <laughs> Chcia-, chciałem koło niego przejść. Ale dobra, wiem jak to przejść, więc spoko. Nie, nie, ten poziom jest ciekawy. W końcu się, w końcu jest fajnie i ciekawie, a nie tak, że denerwująco, tak jak tego SpongeBoba, że jest mały, mały poziom i się nic kurde nie da zrobić. To jest fajne, taki zagadkowy. Duży labirynt, duży świat, można łazić. Zarąbiście, podoba mi się. To jest chyba jeden z moich ulubionych poziomów na razie. Nie no, jeszcze ten Patrick Nightmare'owy był fajny, ale to był straszny poziom.
I'll phone you in if anything happens.
Dobra.
Rah.
Niech zaświeci tutaj. No, dajesz. Tam świeci, dobra. Teraz tu. Dobra, szybko. O, udało się. Dobra, jest git. Przechodzimy dalej. Ale to jest dużo poziomów tej, nie? O kurde. Mam złe przeczucia co do tego. Bo to będą cholerne... Dobra, tu się patrzeć na ziemię. Muszę chyba. Bo tu jest coś niebezpiecznego, na pewno. A propos, a propos! Jak ja tego uniknąć mam? Cholerne robale. Dobra. Trzeba nasłuchiwać. Cichutko. Szybko. Dobra. Udało się. <laughs> Nie no, to, to było fajne. To szybciutko ogarnięta sprawa. Jezus Maria, kurde, Patrick. Czemu ten Patrick musi mnie denerwować? O Jezu, dobra, już wiem, gdzie musimy rzucić. Ale z takiej odległości to w ogóle trafi? O, jest. Udało się. Tylko teraz po co? To jest pytanie.
Nothing to report.
Chowajmy się tu. Tu nic nie ma chyba. Co?
Go, go, go!
Nie wierzę. Szczerze, chyba wyszliśmy milimetr poza krzaczki. <laughs> Ale dobra, ale po co go... A nie, dobra, to jest miejsce...
Hello?
Co? Tutaj jesteśmy znowu? To jest chyba żart jakiś.
Hello?
Nie, no od początku, dobra, no to się widzimy, jak tam przejdę już dalej.
Everything checks out.
Dobra. Jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Idziemy po te kamyszki. O, już jesteśmy prawie w, na miejscu. Dobra. Oj, trochę wyżej. Okej.
I'll phone you in if anything happens.
Szybciutko.
Rah.
Dobra.
Trespasser!
Serio? Jak? Nie no. Jak on mnie zobaczył? Jakim cudem? Przez ścianę? Nie, ta gra jest pobugowana, naprawdę. Dobra. Znowu jesteśmy w tym miejscu. Mam nadzieję, że tym razem będzie git. Nie wiem, jakim cudem on mnie tam znalazł. No ale jesteśmy.
Nothing to report.
Dobra, rzucam tak. Ajajaj. Dobra. Jeszcze wyżej. Okej. Szybko, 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 szybko.
Nothing to report.
O, udało się. Mam nadzieję, że tu nic nie będzie zaraz. Jakiś podziemny ten znowu robak czy coś. Tu, udało się. O, jesteśmy w środku. A to jeszcze nie koniec. Mamy zlokalizować... Gdzie idzie Patrick? Surveillance room? A, nie działa tutaj. Jezu, ten Patrick jest przerażający, nie? Czasami. Ja mam z nim pogadać? Czy co? Okej, the surveillance. A tu! Tu ktoś śpi.
Hmm. Hmm.
Co ja mam zrobić?
Hmm.
A.
Huh.
Patrick, czy mnie słyszysz? Że ale za nami śpi gościu przecież. Co? Kto to powiedział?
Uh-huh.
To ja, głupku. O, cześć Squidward. Y, jak... <laughs> jak się... Y, jak, kto cię uwięził w tej małej skrzyneczce magicznej?
Huh.
Nie jestem uwięziony, głupku. Jestem w innym pokoju. Y, skąd przyszliśmy.
Oh, yeah.
A, rozumiem.
Huh.
Teraz słuchaj. Y, przeprowadzę cię przez... Y, o nie, przeprowadzę cię przez tą całą społeczność i żebyś nie wpadł w kłopoty.
Huh.
Jeśli w jakiś sposób y, nie, nie posłuchasz mnie y, i nie będziesz słuchał moich y, instrukcji, y, aha, i zostaniesz wykryty, po prostu biegnij. Zrozumiałeś?
Oh.
Y, okidoki.
Okay.
Dobrze. Kiedy znajdziesz y, rurę, po prostu otwórz ją i wlej do niej majonez.
All right.
To powinno splamić y, ten system, cały, wodny system tej ko ko kolonii jakby, czy coś takiego. No czyli jak po prostu wypiją wodę, no to się to zginą, bo majonez tutaj niby ma jakąś magiczną moc.
Huh.
<laughs> No i mam nadzieję, że nie, będę, nie będzie jakichś tutaj obrażeń dodatkowych. No dobra, i co ja mam robić?
Oh.
Eee, e.
Huh.
Patrick, w porządku. Mów to, co ci... Rób to, co ci mówię.
Okay.
Dobrze, wierzę ci. Magiczna, <laughs> magiczna skrzyneczko. O Jezusie. Ale ja muszę się przejmować tym gościem, co jest za mną, czy nie? <laughs> Dobra. Ym... Okej, dobra, czyli mamy przeprowadzić po prostu Patricka przez te wszystkie patrole i tak dalej. O Jezusie. Dobra, jak to działa? O nie, o nie, nie, nie idź tam. A, dobrze idzie. <laughs> Okej. Mogę iść do przodu tylko. Jezu, w idealnym momencie, dobra. <laughs> Śmieszne to jest. Ale dobra, udało mu się. Idzie dalej. Tu muszę czekać a, na dobry moment. Ma psa, więc oj, oj, oj. Dobra. Proszę. A, okej, dobra. Idziesz w lewo. Jezu. Nie, uciekaj! Oj, go dopadli. Aha, pamiętaj, że nie możesz wierzyć w Patrykowi, że się schowa w krzaczkach, jeśli yy, <laughs> patrol będzie się zbliżał. <laughs> O nie. Okej, dobra. Czyli po prostu za wcześnie zrobiłem, ale to, to jest ciekawy poziom też, fajny, fajny. Idziemy. On wolno idzie, nie? Dobra, tutaj pyk. O, idealnie. <laughs> Na razie jest git. Boję się cały czas tego strażnika za plecami, nie? Że on zaraz się obudzi. Okej. To sobie poczekajmy. Pyk. Okej. Okay. Teraz w lewo. Ja myślałem, że on tak pójdzie dróżką, a on nie będzie skracał i to jest właśnie najgorsze. Dobra. Udało się. To to jest znak zapytania. <gasps> Proszę nie iść do znaku zapytania. O, dobra, ukrył się. Zarąbiście. Tylko teraz co? Co ma zrobić? Mogę tylko do przodu iść. O, teraz. <gasps> Nie, on tam idzie! Uciekaj! Ja, ty. O, jest! Dostaliśmy się do następnego tego. Zarąbiście. Checkpointa. Nie wiem, czasami... O kurde. O, udało się. Dobra, idziesz dalej. <laughs> Nie wiem, jak teraz weszliśmy, ale jest git. Biegnij! Biegnij, Patrick! Dobrze. No. I się odwróci na nas idealnie, nie? Ajajajajaj. O, dobra. E, w prawo. Idź, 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 w prawo, w prawo. Żeby cię tam nie widzieli. Okej. A, tu jest światło, dobra, trzeba uważać. Ono zawróci? Wolę, żeby poczekać. Wolę poczekać, naprawdę. Tak, zawróci. <laughs> I bym był w, w dupce. Uff. Cały czas mam za plecami tego gościa i się boję, nie? O, dobra, udało się. Idealnie to zrobić. Znak zapytania. Co to jest ten znak zapytania tam? Znak zapytania. A, to jest ta rura. Dobra, no to majonez wlewamy. Easy.
Okay.
Dobrze, to cały ten majonez wlany jest. Dobra robota, Patrick. A teraz wracaj do frontowej bramy. Tak cicho, jak potrafisz. I walnie w to coś. Wiedziałem. <laughs> Ach, Boże. O nie! Ty głupku! <laughs> Włączyłeś alarm! <laughs> Dobra. Mam o... Nie!
Go, go, go!
Ucieczka! Szybko! Ty, my będziemy musieli uciekać teraz przy-, przez wszystko to? Oż w dupsko! Jasna cholera! Co to jest? Uciekaj! Nie! Ty głupku! Ty cholerny debilu! Patrick, idioto! Co żeś zrobił? Uciekać! Co jest? On skacze! Tu jeszcze, o, z boku nas gonią! Nie! Dobra, nie patrzymy się. O kurde, dobra. Szybko! Patrick, debilu, co żeś zrobił? Jak mamy uciec teraz? Bramy się nie otworzą przecież. A, dobra, uff, udało się. Już myślałem, że jestem w dupce. Uciekaj!
How could this get any worse?
O nie.
Ow.
Czekaj, gdzie ty idziesz? Nie martw się, Squidward. Mam plan. Ta, jaki plan? No to fajny plan. <laughs> O kurde. Zostaliśmy zażarci? Defeat the Iron... Jak mamy rozwalić tego gościa? Ała!
Here, use this, Squidward.
Majonez! Dobra. Aha.
No!
On Iron the comes down. A, ja mam rzucić w niego tym majonezem. Dobra, ja myślałem, że muszę mu wysmarować łeb, łeb czy coś. <laughs> Dobra. Okej. No to jest ciężkie. Dawaj.
Here, use this, Squidward.
Masz w łeb. O kurde! On zrzuca teraz rzeczy. Dobra. Dawaj majonez. Dawaj, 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 dawaj.
Here, use this, Squidward.
Dobra, udało się. Jeszcze raz, jeszcze raz. O kurde, on we mnie teraz rzuca tym. Co tu się dzieje?
Ja pierniczę. Dobra, dawaj.
Squidward, hit him with the mayo!
Dostał! Jezus Maria. Co tu się dzieje? Masakra. Rozwalony.
Oh!
Wsiadaj, Squidward! Uciekajmy stąd! No i ucieczka. Misja wykonana. Słabą ocenę dostaliśmy, nie? Kurde, C. Ale nigdzie nie widziałem tych szpadach. W sumie byśmy musieli latać po wszystkich tych miejscówkach, a to było naprawdę duże, duże wszystko. Więc może też dlatego. Ale i tak było fajnie. Naprawdę fajny poziom, bardzo mi się podobał. No dobrze, ale już Bagern Mart zrobimy sobie w następnym odcinku. A ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli się odcinek spodobał, no to oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!